Witajcie, drogie wagi. Zapraszam Was na czytanie pod tytułem Co los przyniesie do Was w najbliższym czasie. Oczywiście zwróćcie uwagę na <clears throat> swój ascendent, Księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki, a także na znak wedyjski. Tym, którzy są, dziękuję za obecność, bo dzięki Wam ten kanał tu istnieje i <laughs> oczywiście mam dla kogo te przekazy robić. A tym, którzy pierwszy raz się tu znaleźli, zapraszam oczywiście do subskrypcji, do obserwacji, do komentarzy i mam nadzieję, że moje czytania z Wami będą rezonować, oczywiście w ten pozytywny sposób. Pamiętajcie, nie dopasowujcie do siebie na siłę i również odwracajcie energię. Więc zobaczmy, jaki tytuł. Wagi. Zaufanie. Przyjmij, Boże, moje największe pragnienia i napełnij mnie wiarą w to, że wiesz dokładnie, jak sobie z nimi poradzić. Zobaczymy, jak się to będzie miało do czytania głównego dla Was. Zrobimy sobie krzyż celtycki. Królowa kielichów, tak się przedstawiacie. Ósemka kielichów w podstawie. Właśnie. Siódemka do przyszłości. A co w głowie? Księżniczka dysków. Czyżby wagi były w ciąży? Co przychodzi? Szczęście. Oj, ósemka buław. Będzie jakieś działanie. Z otoczenia rycerz mieczy. Tu przychodzi mag do Was. I wynik księżyc. Jakieś tajemnice. I książę mieczy. Uwaga na jakieś fałszywe informacje, na bojki. Tutaj też możecie zbierać informacje. Tak, Lub obserwować coś, co Was interesuje. Jeśli Wy usłyszycie jakieś fałszywe informacje, też sprawdzajcie źródło, tak, z którego ono pochodzi, bo też może to być nieprawdziwe. I tu macie piątka mieczy, jakaś porażka, jakiś konflikt, jakaś walka o coś. O coś będziecie walczyć. Tutaj przedstawione jesteście, drogie wagi, w Królowej Kielichów. Królowa Kielichów, ona kieruje się uczuciami, miłością, jest zaradna, jest obrotna dziołszka, tak? Ale też i poświęca się z uczuciami, tak? Całą sobą. Karta Rydwanu, zodiakalny rak się tu rysuje. Karta wyjazdów. Być może załatwianie jakichś spraw rodzinnych. Ustalanie jakichś planów, tak? I w tym kierunku będziecie podejmować jakieś działania, być może ślubu. Czy Wam się ślub szykuje? Paź pentakli, tam księżniczka pentakli. No, tu jest jakaś nauka, tak samo u Was się pokazuje szkolenia, ale tu tak jakbyście chciały się wyszkolić na jakiś dany projekt, żeby móc go sfinalizować, tak, poprzez swoje wykształcenie, jakiś wzrost i to by dać być może bezpieczeństwo i stabilizację swojej rodzinie na przyszłość. Wy macie wiele opcji, tak? Tylko uwaga, skupić się na jednym, bo tutaj mogą być jakieś manipulacje, toksyczne energie. To jest zakończenie jakiegoś etapu w karcie sądu, albo to jest zawarcie związku małżeńskiego. Tak mi się tu pokazuje. Zawarcie związku małżeńskiego. Tylko uwaga, bo tutaj też no, jakieś fałszywe informacje cały czas mi się pokazują. Ryby i też rak, ryby, skorpion, ale też i energia panny się tu pokazuje. Dlatego zwrócić na to uwagę, tak? Jeśli będziecie coś tworzyć, coś załatwiać, uważajcie też i na takie informacje od takich osób. U podstawy macie ósemkę kielichów, energia ryb, tak? To jest pozostawienie. Pozostawienie czegoś z przeszłości, pożegnanie czegoś, co już nie służy, tak? I wy wyruszacie dalej. I tu w karcie Rydwanu, tak? To jest transformacja całkowita, przeobrażenie. Cesarz to może być mąż, to może być partner, tak? I karta pustelnika. Przemyśleć swoje działania, bo możecie mieć do czynienia z osobą taką dość zaborczą, tak? Tutaj może być jakaś komunikacja pod względem dzieci, manipulacja pod względem pieniędzy. No, taka bez też i bez, nie kierujcie się beztroską. Nie kierujcie się takim też zachowaniem i takim podejściem, załatwiając ważne sprawy, ale tutaj przeszłość odchodzi już całkowicie, tak wy to żegnacie i wy przeobrażacie się, by być może spełnić swoje jakieś marzenia. Tak, bo tutaj mamy siódemkę kielichów, to są wybory. Też uwaga na alkohol, tak? I też, jak sama karta mówi, zepsucia. Że macie być może zbyt wiele do wyboru, nie możecie się zdecydować i to odchodzi do przeszłości. Dlaczego? Zobaczmy, jest ta karta. O, karta wisielca i wieża. Karta ryb. To jest dla mnie karta wisielca to jest złodziej energii, złodziej uczuć. To jest taki rzezimieszek. No. Tak wcześniej byli karani przestępcy, złodzieje, tak? I to jest karta śmierci. I to jest, widzicie, wasza karta sprawiedliwości. Coś runie, coś odejdzie raz na zawsze. Bo wy chcecie mieć tą równowagę, a tym bardziej jeśli chodzi o uczucia. I zrzucenie tego ciężaru, który was przytłaczał. I wy, to jest pokazana energia uleczenia. Być może spojrzycie na tą całą sytuację, w której się znajdujecie, z innej perspektywy, tak? Być może załatwiając swoje sprawy pod względem stabilizacji. I to właśnie dlatego jest ta karta. Zaufaj losowi, tak? Przyjmij, Boże, moje największe pragnienie i napełnij mnie wiarą, tak? I wy przeobrażacie się, wy wierzycie, tak, że wam się to uda pokonać te wszystkie być może trudności, które stoją wam na drodze. Tu w głowie jest księżniczka dysków. To są nowe projekty, nowe możliwości, nowe przedsięwzięcia, w założenie własnej działalności, projekty, jak i karta ciąży. Zobaczmy. To jest coś nowego, to jest energia yin-yang, uzupełnienia. Karta sądu. Tak, czyżby tutaj były załatwiane jakieś i królowa buław.
Równowaga w braniu i w dawaniu pod względem, to jest królowa buław, to jest energia lwa, tak? Z taką kobietą możecie mieć do czynienia i paź kielichów. No to jakieś możliwości do Was przychodzą lub ktoś ma właśnie możliwości i to jest obranie, wybór drogi, tak? I przez to może powstać konflikt, bo być może Wy oczekujecie dziecka, coś Wam się należy i być może Wy w tym kierunku będziecie chcieli załatwić jakieś sprawy sądowe, urzędowe, prawne, by mieć tą pewność właśnie, że macie to, co Wam się należy w szóstce pentakli, tak? Właśnie, jakieś oszustwa, jakieś kłamstwa, bo ktoś Wam coś być może był Wam winien, oszukiwał Was, tak? I Wy teraz będziecie działać w tym kierunku, żeby to odzyskać. To jest właśnie coś, co Wam się należy, Królowa Pentakli, co ona pomnaża to, co ma. Ona chwilowo się cieszy tym, co ma, tak? Bo ona chce, by te pieniądze przybywały. I w tym kierunku właśnie, żeby mieć tą stabilizację finansową, tak? A tu była niezgoda, widać, tak? Była niezgoda, osoby trzecie, brak równowagi właśnie w tym wszystkim. I tu, co do Was przychodzi? Szczęście, spełnienie, tak? Spełnienie marzeń. Bo co? Dziewiątka kielichów, bo dziewiątka kielichów, czyli spełnienie marzeń, co tu mówić, i równowaga w braniu i w dawaniu, czyli Wam się to uda zdobyć, wyjście z energii biedy, tak? I poczucia straty, żalu. Pięknie, bo tu walczyłyście o to, walczyliście o to lub zawalczycie o to, tak? Bo cały czas miałyście nadzieję tutaj, że się coś odwróci, ale to jest otwarcie się na możliwości i to jest wygrana Was czeka, drogie wagi. Was czeka wygrana, jeśli podejmiecie odpowiednie kroki. I tu jest działanie, szybkość, działanie, komunikacja, dowiadywanie, zbieranie informacji przez różne też i portale, tak, przez różne te messengery i te sprawy. W sprawie właśnie materii, w sprawie pracy, w sprawie jakiej poświęcania się, jeśli chodzi o materię. Królowa Mieczy. Królowa Mieczy się kieruje intelektem, rozsądkiem, tak? Wyjście z ograniczeń, by spełnić swoje marzenia. Tak, i to jest wasz partner, wasz mąż. Być może z takim człowiekiem będziecie mieć do czynienia lub on wam pomoże w tym kierunku, tak? I będziecie wspólnie walczyć o to, co wam się należy.
Tutaj kierować się przede wszystkim intuicją, wchodząc w coś nowe, tworząc coś nowego, tak? Bo tu cały czas może być jeszcze niezgoda. Tutaj z otoczenia do Was przychodzi rycerz mieczy. Rycerz mieczy to jest osoba o prostackim usposobieniu, która nie liczy się ze słowem, która potrafi zranić, tak, swoim zachowaniem, swoim sposobem bycia. Uważajcie na taką osobę. I tutaj jeszcze widzę jakieś tajemnice, manipulacje. Widzicie? Bo karta księżyca i tutaj też karta księżyca. Jakieś tajemnice, paź pentakli. Ktoś właśnie nierozsądnie być może posługiwał się pieniędzmi i dlatego powstaje konflikt. Powstaje konflikt i walka, tak żeby osiągnąć ten stan równowagi. I to w kole fortuny Wam przyniesie korzyści. Jest karta siły. Zachować równowagę i kierować się przede wszystkim własną energią zrównoważoną. Nie kierować się emocjami, tak? Tylko przede wszystkim rozsądkiem. Rozsądkiem, spokojem, opanowaniem, bo karta mocy to też energia takiej jakby przemocy, agresji, tak żeby się tym nie kierować. Tak, bo ktoś sobie spełnił własne marzenia, tak, swoje zachcianki. I to jeszcze diabeł, manipulacje. No coś było w tajemnicy i wy tego nie widzieliście. Ktoś wam może coś mówił, że w coś zainwestuje, gdzieś tam pojedzie, coś tam zrobi i że z tego pieniądze będą. A tu wyszło akuku. No i co tutaj? Właśnie jest karta maga. To jest karta kreacji, tworzenia, tak? Co wyczarujesz, to i to będzie. Tylko że wy tutaj się boicie. Wy tutaj, przepraszam, to jest dziesiątka mieczy. Tutaj jest coś w tajemnicy, coś jest ukryte, co was już dobija, coś was już przytłacza i wy się tego obawiacie. Być może jakieś tajemnice mogą wyjść na jaw, tak? Ale tu jest pokazane 10 kielichów, stabilizacja rodziny, osiągnięcie równowagi i wasza karta cesarzowej. Równowagi. Tylko że w karcie arcykapłanki są jakieś tajemnice ukryte, tak? Uwaga na osoby trzecie. Być może jest też i kobieta w ukryciu. Kierować się intuicją. I wynik karta księżyca. Znowu, uwaga, tak, bo tutaj są jakieś zdrady, jakieś przykre słowa, coś po prostu, co was zraniło, tak?
To jest karta uleczenia. No, bo coś było budowane na pasji, na pożądaniu, co was totalnie dobiło. Być może właśnie ktoś manipulował waszymi uczuciami i wy już macie tego dosyć, tak? Bo to was totalnie, widzicie? Ósemka kielichów. Czas to porzucić, czas to zostawić i czas pójść do przodu. I was czeka nowa, nowa przyszłość w kole fortuny. Tak, wybór pod względem uczuć i miłości. I wy będziecie o to walczyć. Dlaczego jest ta karta księżyca? To też zodiakalne ryby i rak się rysują. Bo czas to pozostawić. Po raz kolejny się to pokazało. Po raz kolejny. Tutaj macie kartę gwiazdy. Zodiakalny wodnik się rysuje, tak? To jest spełnienie. Macie ochronę opiekunów duchowych z góry. I wy zrzucacie, bo zbyt wiele wzięliście na swój kręgosłup, na swoje barki. Właśnie uważać na kręgosłup, tak, na swoje plecy. W ogóle poprzez pasję, poprzez pożądanie. Tutaj jakaś namiętność się rysuje. Otwarcie się, zakończenie jakiegoś etapu, tak? Rozpoczęcie budowy nowego związku. Tutaj też może być i po raz kolejny energia dziecka. Tak, i po raz kolejny karta gwiazdy. Także, drogie ryby, zamykajcie stary rozdział. Już czas podomykać te sprawy, które jeszcze właśnie nie są podomykane. Czas pożegnać przeszłość, tak? I wziąć się za nowe. Podokańczać po prostu stare sprawy, które już nie mają po prostu prawa i miejsca bytu. To tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań.